Pierdol, pierdol, ja posłucham.
Posłucham, posłucham. <laughs> Daj dwie dyszki dla szefa.
Dobra, już opuściłeś grę, to opuść TS-a. Pozdrawiam, kurwa, cię ciepło.
Ty kurwa się rzucasz do mnie, ty.
Serdecznym palcem.
Zamknij pizdę.
Pizdę to masz między nogami, ryj.
Pizdę to twoja matka, kurwa, pod okiem, a coś nie, od ojca, kurwa.
Nie no, chłop, co kurwa mieszka i żyje na zasiłku, kurwa, na barakach i pierdoli coś do mnie. Zamknij ryj, człowieku. Bym ci kurwa rodzinę wykarmił wypłatą.
Na barakach to ci stary, kurwa, wypuszczał, ty.
Zamknij łeb, chłopie.
Stary tam nerkę wycinał na barakach, bo kurwa chciał, żeby ci coś kupić, kurwa.
Jak wy nerki nie macie, bo stary musiał oddać.
Brudziu jebany.
Stary nerkę sprzedał, żeś miał do szkoły, na książki, kurwa, zamknij ryj.
Nie. Nerce to twój stary popierdalał na barakach.
Chłopie, jak ty masz buty CR8 na WF-a, ty coś do mnie gadasz. Nike w drugą stronę CR8 i idziesz, kurwa, myślisz, że Ronaldo jesteś. Zamknij dupę.
Nie, ty kurwa Travisy. <laughs>
No Trevisy, ty masz Trevisy, kurwa, weź, idź się naucz, kurwa.
Travisy kurwa znaczek do przodu masz, a nie do tyłu.
Polskiego nie umie, a z angielski się bierze, daj se luz.
Idź ty kurwa tam z matką na pole rób.
No idź, idź, twoje słowo to idź, bo nogi nie masz i mówisz do mnie idź, kurwa, bo już chciał się przejść, ale na wózku śmigasz po schodach, zamknij dupę. Chłopca musi wymontować drzwi, żeby wyjść, kurwa, na balkon, bo się nie mieści, zamknij dupę. No, neksik chyba w lagunie, kurwa, na lawecie. Trap house robi. Idę ze dwóch, idę ochłonąć, bo to się kurwa nie da.
No idź tam kurwa.
No idę ci zajebać w ten beret głupi.
No idź tam kurwa staremu zajebać matkę dziwkę pierdoloną.
Dobra, gruby masz muta, bo mnie wkurwiasz.
No.
Przecież jak ty się śmiejesz, jakbyś 300 kilo ważył, zamknij ryj. Ty byś się nadawał do tych amerykańskich, co tam mają 200 kilo, leżą na wyżej, nie mogą stać. No.
<laughs> Stary ci się krztusi migdałami, rozumiesz to?
Pozdrawiam cię cieplutko i serdecznie, kurwa.
Ej, migdałek, migdałek.
Łe, łe, łe.
Stary ci się krztusi.